Witajcie ponownie. Kolejny projekt jest z nami. Jest zakryty, bo zaraz będziemy go wydawać. Zobaczycie, jak to wygląda na żywym organizmie, całe wydanie samochodu i przy wydaniu opowiemy i wam, i klientowi, co zrobiliśmy przy tym samochodzie. <laughs> To co, odkrywać?
Tak, od razu. Wiesz, pomogę? Tyle. Nie no, kurde, wow, ja pierdzielę.
O, dobra.
Masakra.
Czyli się podoba.
Kurde, powiem ci, ja pierdzielę, z salonu nie wyjechał taki, powiem.
No to się cieszę, no taka jest nasza praca, ma tak właśnie wyjechać.
Powiem ci, z salonu taki nie wyjechał, naprawdę, rewelacja, powiem ci.
No to co? Opowiemy sobie może, co zrobiliśmy.
Tak, tak.
Przede wszystkim cały przód autka zabezpieczony foliami bezbarwnymi ochronnymi. Wszystkie lampy, a jest ich tutaj bodajże aż 12 z tego co pamiętam. <laughs> Dużo, dużo, dokładnie.
Powiem ci, sam nie wiem, ale
Czyli cały zderzaczek, wszystkie te dekory, to co tutaj mamy, te listwy w macie, też są zabezpieczone oczywiście folią o wykończeniu matowym, żeby też było to oczywiście chronione. Błotniczki, te boczne sierpy, naklejki, jakby te emblematy usunęliśmy, żeby nie było gdzieś tam wycięcia na elemencie, przykleiliśmy po prostu na folię, wygląda to o wiele estetyczniej.
dokładnie, dokładnie, tak. Okej. Tak, tak, tak.
Lustereczka, słupki, nadszybie, wnęki klamek, próg załadunkowy bagażnika, czyli bardzo newralgiczne miejsce.
Super to wygląda.
Środeczek wyczyszczony, zaimpregnowany. Główny ekran zabezpieczony folią matową, czyli odcisków palców gdzieś tam nie będzie, nie?
No to jest właśnie tak, to jest super, żeby nie było.
Tak, tak, także reszta samochodu zabezpieczona powłokami ceramicznymi, także teraz tylko jeździć, cieszyć się, no i oczywiście dbać, bo to też nie jest powiedziane, że już teraz nie trzeba nic robić.
Nie no, pięknie. Ale to nie było tanie, to trzeba dbać.
Trzeba dbać, trzeba dbać. Jednak są zabezpieczenia, ale o zabezpieczenie też trzeba dbać.
Rewelacja, powiem pod tym kątem.
Cieszę się.
Pięknie to wygląda. No to już widać. Powiem wam, z salonu taki nie wyjechał, naprawdę. Tak, z salonu taki nie wyjechał.
Zaraz sobie, bo czekałem specjalnie na wydanie auta, wypiszemy sobie certyfikat, wkleimy naklejeczkę i
Nie, coś pięknego powiem wam, naprawdę. Ja jestem pod wrażeniem. Masakra.
jeszcze raz nowe auto, nie? <laughs> Jeszcze raz jakby jeszcze raz odebrane.
No, dokładnie. Dokładnie. To powiem ci, nawet tak nie wyglądało, mówię, z salonu, nie? Że jak pobierałem z salonu, to tak nie wyglądało.
Dlatego staramy się, żeby te wydania i oczywiście nasza praca jednak miała odzwierciedlenie przy odbiorach.
A przecież auto ma dopiero miesiąc, nie? Tak naprawdę, nie? A kurde, mimo wszystko dla mnie...
No i jeszcze raz jest nowe.
Tak, jeszcze raz jest nowe, naprawdę powiem.